Noc na pokładzie statku badawczego Krążownik Nadziei była inna niż wszystkie, choć na pierwszy rzut oka nic nie zdradzało nadchodzącej burzy. Srebrzyste korytarze pulsowały światłem lamp bezpieczeństwa, a w głębi laboratoriów jednostajny szum wentylatorów mieszał się z cichym brzęczeniem sond badawczych. Zorcha stała nad stołem sekcyjnym już od kilku godzin. Miała zaledwie dwadzieścia dwie jednostki cyklu, ale wśród turnów była uznawana za geniusza bioinżynierii. Ciało, które leżało przed nią, było dowodem zarówno jej ambicji, jak i największego lęku. Ludzkie. Obce, a jednocześnie przerażająco podobne. Pod światłem lampy jego skóra wyglądała niemal przezroczysta. Zorcha przyglądała się delikatnym żyłkom pod powierzchnią szyi, notując w myślach każdą anomalię. Nie oddychał. Nie miał pulsu. Gdyby nie ciepło, które wyczuwała pod palcami, przysiągłaby, że to doskonale zachowana kukła, nieżywy organizm. Erel, jej starszy brat, stał z tyłu, opierając się o ścianę ze splecionymi ramionami. Obserwował ją z mieszaniną znudzenia i zniecierpliwienia. Ile jeszcze zamierzasz tracić czasu? Zapytał, przeciągając słowa. Zorcha, rozumiem twoją obsesję na punkcie tej rasy, ale to nic nie zmieni. On jest martwy. Ludzie są słabi. Ciszej, syknęła. Coś jest nie tak. Komórki się regenerują. Niektóre synapsy wykazują reakcję na bodźce świetlne. Erel westchnął ciężko i podszedł bliżej, zaglądając jej przez ramię. Jego twarz, pełna ostrych rysów, w blasku lampy wyglądała jak maska wojownika. Synapsy nie są życiem, siostro. Oddaj to ciało do spalarni i wracaj do realnych badań. Zorcha zignorowała go. Ostrożnie przyłożyła czujnik do skroni mężczyzny, zbliżyła twarz do jego ust, jakby mogła usłyszeć oddech, którego nie było. Serce tłukło się jej jak oszalałe. I wtedy drgnęły mu palce. Odsunęła się gwałtownie, aż potrąciła metalowy wózek. Z narzędziami, które z hukiem rozsypały się po podłodze. Erel cofnął się o krok, patrząc, jak martwy dotąd mężczyzna unosi powoli powieki. Zorcha czuła, jak z gardła próbuje wyrwać się krzyk, ale nie wydusiła ani słowa. Mężczyzna podniósł się, jakby dopiero co się obudził z drzemki. Ramiona, silne i sprężyste, oparły się o stół, a z jego ust wydobył się przeciągły, zupełnie ludzki ziew. Spojrzał najpierw na sufit, potem na Zorchę. Jego oczy stalowe, chłodne, ale pełne życia, zatrzymały się na niej. Kąciki jego ust drgnęły w uśmiechu. Cześć. Macie tu gdzieś coś do picia? Kawa by się przydała. Głos miał ochrypły, jakby od dawna nieużywany, ale zaskakująco ciepły. Zorcha zrobiła dwa kroki w tył, aż plecami uderzyła o stalową szafkę.
Erel wyrwał z pasa plazmowy paralizator, ale ręka mu drżała. Mężczyzna przesunął wzrokiem po pomieszczeniu, spokojnie, jakby oceniał, czy może wstać i odejść. Gdy spojrzał znowu na Zorchę, coś w jego oczach złagodniało. Ty mnie obudziłaś? Zapytał miękko. Zorcha przyłożyła dłoń do klatki piersiowej, próbując opanować oddech. W jej głowie kłębiły się setki pytań. Kim był? Jak to możliwe? Dlaczego patrzył na nią tak, jakby znał ją od zawsze? Czuła, że właśnie stała się częścią czegoś, czego nawet nie potrafiła jeszcze nazwać. Coś, co zmieni życie nie tylko jej, ale całego ich gatunku. Zorcha patrzyła na Karola, jakby zaraz miał rozpłynąć się w powietrzu. Czuła, jak jej myśli krzyczą, żeby wezwać ochronę, ale serce szeptało coś zupełnie innego. Gdyby chciał zrobić im krzywdę, zrobiłby to już dawno. Karol rozejrzał się po laboratorium. Dotknął zimnego metalu stołu sekcyjnego, na którym jeszcze przed chwilą leżał jak trup. Przesunął dłonią po swojej klatce piersiowej, sprawdzając puls, oddychał głęboko, z zamkniętymi oczami, jakby smakował każdy łyk powietrza. Erel uniósł broń wyżej i warknął ostrzegawczo, ani kroku dalej, człowieku. Wyjaśnisz, co jesteś zacz, albo cię poślę tam, skąd ledwo co wróciłeś. Karol zerknął na niego z rozbawieniem i powoli podniósł ręce w geście poddania. Spokojnie, szefie. Może najpierw mi wyjaśnicie, gdzie ja właściwie jestem? Bo ostatnie, co pamiętam, to metalowy cylinder, dużo igieł i głosy w ciemności. Zorcha przełknęła ślinę i podeszła bliżej, stając między Karolem a lufą broni Erela. Nie rób mu krzywdy, proszę. On, on jest świadomy. To niemożliwe, ale jest. Erel prychnął. Ty zawsze bronisz swoich okazów, Zorcha. Tym razem posunęłaś się za daleko. Zorcha chwyciła Karola za nadgarstek, czując pod palcami puls. Mocny, regularny. Żaden Fern nie potrafiłby tego sfałszować. Karol spojrzał na nią z uśmiechem, który na moment rozbroił nawet Erela. Zorcha poprowadziła go do sąsiedniego pomieszczenia, zamykając za sobą drzwi na magnetyczny zamek. Zostali sami w izolatce, małym pokoju, w którym zazwyczaj trzymano chore zwierzęta. Teraz stało się ich azyłem. Karol usiadł na wąskiej pryczy, rozmasowując kark. A więc mówisz, że byłem martwy. Zorcha skinęła głową, drżącą dłonią wyciągnęła tablet z danymi. Pokazała mu wyniki skanów. Ma większości tkanek, zerwana ciągłość rdzenia kręgowego, zanik impulsów bioelektrycznych. Nie powinieneś żyć, wyszeptała. A jednak siedzisz tutaj i żartujesz o kawie. Karol wybuchnął krótkim, szorstkim śmiechem. Może jestem uparty. Może to przez ciebie. Zorcha spojrzała na niego pytająco. Przez mnie.
Jego spojrzenie złagodniało. Ostatnia rzecz, jaką pamiętam, zanim zapadła ciemność, to czyjś głos. Ciepły, spokojny. To był twój. Zorcha zadrżała. Tak, mówiłam do ciebie. Prosiłam, żebyś nie odchodził. Chciałam, żeby twoje komórki walczyły. Karol uśmiechnął się, ale w jego oczach zatańczył cień zmęczenia. W takim razie muszę ci coś obiecać. Jeśli znowu będę umierał, ty masz mnie wołać. I wrócę. Słowa, które powinny zabrzmieć jak żart, wypełniły ją cichym drżeniem nadziei i strachu jednocześnie. Karol, dlaczego testowali na tobie ten program Feniks? Co robili z tobą na ziemi? Karol oparł łokcie na kolanach i wbił wzrok w podłogę. Nie jestem zwykłym człowiekiem, Zorcha. Byłem żołnierzem specjalnym. Projekt Feniks miał stworzyć wojownika, którego nie da się zabić. Udało się, ale ich koszt był za duży. Musiałem zniknąć. Przesunął wzrokiem po jej drobnej sylwetce. A ty? Dlaczego patrzysz na mnie jak na cud, a nie jak na zagrożenie? Zorcha poczuła, jak jej twarz płonie rumieńcem. Bo może od dawna czekałam, aż obudzisz się ktoś, kto nie jest jak inni. Kto nie widzi we mnie tylko Turna, ale mnie. Karol podniósł się powoli i stanął tak blisko, że czuła jego oddech na policzku. Oparł dłoń o ścianę obok jej głowy, pochylając się. Może ja też czekałem na ciebie, Zorcha. Nie wiedziała, co opowiedzieć. Wiedziała tylko, że choć za drzwiami czekał gniew Erela i groźba egzekucji, w tej chwili chciała tylko być tu. Z nim. I że ta noc zmieni ich oboje na zawsze. W izolatce panowała cisza, w której każda kropla ich oddechów zdawała się odbijać od zimnych ścian. Karol wciąż stał tak blisko, że Zorcha mogła policzyć rzęsy nad jego stalowo-szarymi oczami. Czuła jego ciepło, ludzkie, prawdziwe, a przecież niemożliwe. Zorcha odwróciła wzrok, próbując znaleźć bezpieczną myśl, która pozwoli jej nie stracić przy nim głowy. Przesunęła się w bok, żeby wziąć próbki krwi, ale Karol złapał ją za nadgarstek. Zaczekaj. Chciałbym, chciałbym wiedzieć, co dalej. Dokąd mnie zabierzesz, jeśli oni zdecydują mnie rozciąć na części? Jej serce zamarło. Prawda była taka, że nikt na statku nie pozwoliłby mu żyć, jeśli Erel postanowi, że Karol jest zbyt niebezpieczny. Spojrzała mu prosto w oczy, starając się mówić szeptem, jakby ściany mogły zdradzić ich plan. Nie pozwolę im cię tknąć. Obiecuję. Karol uśmiechnął się, ale był to uśmiech bardziej gorzki niż radosny. Wielkie słowa jak na kogoś tak małego. Zorcha wyrwała mu się z uścisku i pacnęła go w ramię, zaskakując sama siebie. Nie jestem mała, tylko drobna. I wcale nie jestem bezsilna.
Karol roześmiał się szczerze, a echo jego śmiechu rozjaśniło ciężkie powietrze izolatki. Przykucnął, spojrzał jej w oczy z tej samej wysokości i powiedział ciszej, wiem. Dlatego wierzę, że dasz radę mnie uratować. Zorcha pochyliła się, dotknęła palcami jego policzka. Jego skóra była ciepła, żywa, pulsująca pod jej dotykiem. Nigdy wcześniej nie dotykała człowieka bez rękawic ochronnych. Teraz czuła, że ten dotyk pali ją do szpiku kości. Karol, musimy wymyślić plan. Nie wyprowadzę cię stąd ot tak. Promy są pod ochroną. Karol złapał ją za dłoń i powoli wstał. Chodź. Pokaż mi statek. Wiem, że tu nie jestem mile widziany, ale jestem żołnierzem, pamiętasz? Jeśli pokażesz mi każdy zakamarek, znajdziemy drogę. Zorcha zawahała się, ale potem skinęła głową. Wyszli z izolatki, Karol schylił głowę, zasłonił twarz kapturem medycznym, a ona prowadziła go bocznymi korytarzami, gdzie kamery były martwe z powodu awarii, którą sama spowodowała godzinę wcześniej. W drodze opowiadał jej o Ziemi, o programie Feniks, o tym, jak podczas misji na Marsie został zdradzony i wzięty do laboratorium jak bezwartościowy obiekt. Każde słowo wbijało jej się pod skórę, rodząc w niej gniew na własny gatunek, który patrzył na ludzi jak na niską rasę do badań. Zatrzymali się w małej maszynowni, gdzie nikt ich nie widział. Karol stanął za nią, objął ją ramionami od tyłu i szepnął przy uchu. Dziękuję ci, Zorcha. Nie tylko za to, że mnie ratujesz. Za to, że patrzysz na mnie jak na człowieka. Jej serce zabiło tak mocno, że bała się, że je usłyszy. Odwróciła się w jego objęciach, unosząc głowę. Ich twarze były tak blisko, że czuła zapach jego skóry ciepły, męski, nieznany, a jednak od teraz jedyny, jaki chciała pamiętać. Karol, ja... Nie dokończyła. Jego usta odnalazły jej usta, miękkie, niepewne w pierwszym dotknięciu, ale potem głębsze, głodne, jakby chciał nadrobić wszystkie lata, które mu ukradziono. Zorcha zapomniała o Erelu, o statku, o tym, że za drzwiami mogą ich odkryć w każdej chwili. Liczył się tylko on. Karol. Żywy. I tylko jej. W tym pocałunku była cała jej odwaga i całe jego pragnienie życia. W tej maszynowni, pośród zimnych rur i kabli, rozpoczęli ucieczkę, której nie dało się już zatrzymać. Krążownik nadziei, choć potężny i uzbrojony po zęby, teraz wydawał się Zorche labiryntem, który miał ich połknąć, jeśli popełnią choć jeden błąd. Przemknęli przez kolejne poziomy, mijając puste korytarze i śliskie od pary mostki techniczne. W uszach dziewczyny dudnił puls, w dłoniach wciąż czuła ciepło Karola, który ani na moment jej nie wypuścił. Musimy dotrzeć do hangaru zwiadowczego. Tam są stare promy ratunkowe. Jedyny problem to strażnicy. Karol uśmiechnął się kpiąco, kiedy Zorcha spojrzała na niego z obawą. Poradzimy sobie.
Zorcha, ja przez połowę życia uciekałem z pułapek znacznie gorszych niż to latające pudło. Przystanęli za pancernymi drzwiami do hangaru. Zorcha pochyliła się do terminala, dłonie drżały, gdy wpisywała kody dostępu. Erel, jakby przewidział zdradę, dodatkowo zaszyfrował system alarmowy. Karol patrzył na nią, a potem na ciężkie wrota. Pocałował czubek jej głowy, jego oddech gorący w jej włosach. Zrób co musisz. Jeśli włączy się alarm, wejdę tam, nawet jeśli będę musiał roztrzaskać te drzwi własnymi rękami. Zorcha wstrzymała oddech, wciskając ostatnią sekwencję. Przez sekundę panowała cisza, która zdawała się trwać wieczność, po czym zamek syknął, a drzwi rozsunęły się powoli z głuchym jękiem. Hangar oświetlało pulsujące, niebieskie światło awaryjne. W rogu, obok starego promu zwiadowczego, stało dwóch strażników. Zorcha skuliła się za kontenerem, ciągnąc Karola za sobą. Widzę ich. Karol wychylił głowę, oceniając dystans. Jego oczy błyszczały dziko, ale spokojnie. Jak u drapieżnika, który wie, że zwycięży. Zorcha chwyciła go za ramię. Nie. Nie możemy ich zabić. To moi ludzie, oni tylko wykonują rozkazy. Karol przyjrzał się jej uważnie. Potem skinął głową. Dobrze. Nie zginą. Obiecuję. Zanim zdążyła go powstrzymać, już go nie było. Wysunął się z cienia, cichy jak cień, zwinny jak bestia stworzona do walki. Pierwszego strażnika ogłuszył ciosem w kark, zanim tamten zdążył się odwrócić. Drugiego złapał za mundur, powalił i uciszył dłonią, szepcząc coś, co Zorcha nie dosłyszała, ale widziała, jak strach znika z oczu młodego Turna, który osuwał się na podłogę nieprzytomny, ale żywy. Chodź. Karol machnął do niej, otwierając właz promu. Zorcha wbiegła do środka, serce waliło jej jak młot. Była świadkiem, jak człowiek, którego jeszcze niedawno oglądała na stole sekcyjnym, teraz jednym spojrzeniem i dotykiem rozbrajał uzbrojonych wojowników. Karol zamknął właz, po czym przyciągnął ją do siebie. Czuła, jak jego dłoń przesuwa się po jej plecach, a czoło opiera o jej skroń. Dobrze się spisałaś. Teraz twój pilot da radę wyciągnąć nas z tego piekła. Zorcha podniosła oczy, a na monitorach zobaczyła zbliżającą się grupę czerwonych punktów. Oddziały Erela już wiedziały, że coś jest nie tak. Nie mamy czasu. Włączaj silniki. Karol zajął fotel pilota, zupełnie jakby znał układ sterowania turnów od zawsze. Palce biegały po panelu, prom jęknął, drgnął i warknął głuchym rykiem zapłonu. Drzwi hangaru nagle eksplodowały. W chmurze iskier pojawił się Erel, uzbrojony w ciężki karabin plazmowy, a obok niego pędzili strażnicy. Jego oczy, szalone od furii i zdrady, wbiły się w Zorchę. Zorcha!
Co ty zrobiłaś? Zabiłaś mnie. Zhańbiłaś naszą krew. Karol chwycił za stery, spojrzał na Zorchę, która stała obok niego, roztrzęsiona, ale pewna wyboru. Już nie ma odwrotu. Albo wolność, albo śmierć. Prom wyrwał się z uchwytów, uniósł się nad platformą, a R L ryknął komendę do strażników. Rozległy się strzały, metalowy kadłub drżał od uderzeń pocisków plazmowych, iskry tańczyły nad głowami Zorchy i Karola. Patrz na mnie, wyszeptał Karol, unosząc jedną dłoń i kładąc ją na jej policzku. Nie bój się. Ja już jestem. Zorcha, z oczyma pełnymi łez, skinęła głową. Prom zaryczał i z prędkością sztyletu przebił się przez siatkę hangaru, zostawiając za sobą ogień, krzyk i brata, który przysiągł, że ich dopadnie, choćby miał spalić cały wszechświat. Gdy tylko prom wyrwał się z pola doków, statek zatrząsł się, trafiony kolejnym strzałem z dział pokładowych krążownika Nadziei. Siedzieli oboje w kokpicie, Zorcha na fotelu nawigatora, Karol przy sterach, z twarzą oświetloną migającymi kontrolkami awarii. Sygnał ostrzegawczy wył nieprzerwanie, a wokół nich rozbłyskiwały ogniste punkty, gdy działa okrętu próbowały strącić maleńki prom w próżnię. Zorcha szarpnęła pas bezpieczeństwa, żeby nie spaść, kiedy Karol manewrował tak gwałtownie, że grawitacja wewnętrzna nie nadążała z kompensacją przeciążeń. Zorcha. Gdzie jest najbliższa brama skokowa? Karol krzyknął, nie odrywając oczu od czarnej otchłani, w której co chwilę błyskały białe smugi pocisków. Za pasem asteroid. Ale pole minowe. Karol roześmiał się cicho, z gorzką pewnością siebie. Widziałem gorsze rzeczy niż miny. Trzymaj się. Prom zanurkował w mrok, a za nim ciągnął się szlak ognistych odłamków. Zorcha patrzyła przez iluminator na malejącą sylwetkę krążownika Nadziei, na którym spędziła całe swoje życie. Ten stalowy olbrzym był jej domem, więzieniem i świątynią ambicji. Teraz stawał się wrogiem. Karol rzucił okiem na nią, kiedy na chwilę odetchnęli między kolejnymi ostrzałami. Zorcha, powiedz mi prawdę. Żałujesz? Nie wiedziała, co odpowiedzieć. Jej usta drżały, serce było gdzieś w gardle. Odwróciła się i po prostu dotknęła jego ramienia. Gdybyś znowu leżał martwy na stole, zrobiłabym to samo. Nie potrafię żałować ciebie. Karol uśmiechnął się, to był uśmiech człowieka, który już nie czuje się sam. Pochylił się i pocałował ją krótko, mocno, jakby to miało dodać mu odwagi na ostatnie minuty ucieczki. Alarm zawył nowym tonem. Miny. Pierwsze smugi jonowe eksplodowały przed nimi, rozrywając pustkę ostrymi wybuchami fali elektromagnetycznej. Prom jęknął, systemy przygasały i zapalały się ponownie. Karol zacisnął szczęki. Przyspieszył. Metalowa skorupa trzeszczała, jakby protestowała, ale posłusznie rozcinała kolejne warstwy pola minowego.
W kokpicie zapach ozonu mieszał się z gorącym powietrzem z przegrzewających się kabli. Zorcha krzyczała mu przez ramię współrzędne skoku. Jej głos brzmiał jak muzyka w chaosie, jak jedyny porządek w rozszalałej burzy. Karol słuchał tylko jej, ignorując systemy ostrzegawcze, ignorując rany na rękach, które rozciął o złamany panel. Przez chwilę wydawało się, że już nie zdążą. Z tyłu widać było sylwetkę krążownika, który przebił się przez własne pola minowe, gotowy zakończyć ich ucieczkę jednym strzałem z dział jonowych. Ale wtedy, w ostatniej sekundzie, prom wpadł w cień największej asteroidy. Karol odpalił silniki manewrowe na pełną moc, prom obrócił się wokół własnej osi, a przed ich oczami rozbłysła brama skokowa, świecąca na biało jak obietnica życia. Zorcha spojrzała na niego, a jej oczy były pełne łez i nadziei. Zrób to. Teraz. Karol wydał z siebie cichy ryk, pociągnął za główną dźwignię skoku. W tej samej chwili działa krążownika wypaliły. Całe pole minowe rozbłysło eksplozjami. Prom zniknął w białym wirze, pochłonięty przez tunel nadprzestrzeni, zanim śmierć zdołała ich dogonić. Kiedy cisza powróciła, a czas płynął znowu normalnie, Zorcha otworzyła oczy. Leżała na podłodze kokpitu w ramionach Karola. Jego puls bił mocno, pewnie, w rytmie, który teraz był dla niej wszystkim. Zrobiliśmy to. Jesteśmy wolni, i wyszeptała drżącym głosem. Karol uniósł jej twarz, całując ją, jakby chciał w tym pocałunku schować wszystkie swoje obietnice. Nie. Teraz zaczynamy walczyć naprawdę. Ty i ja. Zawsze razem. Skok przez bramę nadprzestrzenną zakończył się gwałtownie, jak wyrwanie z długiego snu. Prom wypadł w pustkę międzygwiezdną, daleko od szlaków patrolowych turnów i zbyt głęboko w sektorach neutralnych, by R L mógł ich łatwo znaleźć. Kabina wypełniona była tylko odgłosem ciężkich oddechów, cichym syczeniem uszkodzonego reaktora i nerwowym pikaniem czujników ostrzegawczych. Karol siedział na fotelu pilota z zamkniętymi oczami, z palcami zaciśniętymi na kolanach. Jego ciało drżało z bólu i zmęczenia, ale na twarzy miał spokój człowieka, który po raz pierwszy od lat naprawdę wiedział, że żyje. Zorcha, o wiele bardziej opanowana niż jeszcze godzinę temu, delikatnie rozpięła jego pasy, zmusiła go, żeby wstał i usiadł na posłaniu awaryjnym. Sama usiadła obok, przytulając się do jego boku. Musimy naprawić rdzeń zasilania, zanim zużyjemy ostatnie rezerwy tlenu. Ale teraz, teraz tylko na chwilę chcę poczuć, że jesteś tutaj naprawdę. Karol przyciągnął ją bliżej, chowając twarz w jej włosach. Czuł zapach jej skóry, subtelny i obcy, a jednocześnie najprawdziwszy dowód, że to nie był sen ani eksperyment. Obiecałem ci, że wrócę, powiedział cicho. I obiecuję coś jeszcze. Już nigdy mnie nie stracisz.
Zorcha uśmiechnęła się przez łzy, podnosząc twarz do pocałunku. W tej jednej chwili nie było krążownika nadziei, nie było pola minowego, nie było świata, który chciał ich rozdzielić. Była tylko ona i on, człowiek, który umarł i powstał, i badaczka, która nauczyła się kochać swoje największe odkrycie. Kiedy ich oddechy znów zwolniły, Karol spojrzał na zniszczony kokpit i zaśmiał się krótko, cicho. Wiesz, Zorcha, teraz musimy zdecydować, dokąd lecimy. Zorcha podniosła się i oparła ręce na konsoli, spoglądając na mapę gwiezdną, rozświetloną tysiącem punktów. Każdy z nich był teraz możliwym domem, schronieniem, nowym początkiem. Gdziekolwiek, byle daleko od turnów i ich eksperymentów. Znajdziemy planetę, która nie zna wojny, badań i zimnych laboratoriów. Karol przyciągnął ją znowu do siebie, kładąc dłoń na jej brzuchu, jakby już teraz chronił wszystko, co mogą zbudować razem: życie, rodzinę, wolność. Nie chodzi o to, dokąd lecimy, powiedział, patrząc jej w oczy. Chodzi o to, że od teraz lecimy razem. W milczeniu pracowali nad naprawą promu, wymieniając uszkodzone przewody, restartując rdzeń energii. Śmiali się, kiedy coś wybuchało iskrami, przeklinali, kiedy palce kaleczyły się o ostre blachy. A kiedy silniki ponownie zaryczały i statek zaczął powoli przesuwać się ku nowemu kursowi, Zorcha spojrzała na Karola, a w jej oczach nie było już ani lęku, ani wątpliwości. Byli uciekinierami. Byli zakochani. Byli wolni. A w głębi ich spojrzeń tliła się pewność, że jeśli kiedykolwiek świat spróbuje ich rozdzielić, Karol znów wstanie z martwych, a Zorcha znów będzie pierwszą, która go obudzi. Tym razem jednak w nieznanej przestrzeni, wśród gwiazd, które jeszcze nie miały imienia, czekało na nich tylko życie. I tylko ich własne szczęście.